Cześć, dzisiaj na kanale Testy Motocyklowe mamy dla Was motocykl dla przeciętnego motocyklowego Kowalskiego, Yamaha Tracer 900. Nasz testowy egzemplarz pochodzi z roku 2019, ma około 22 tysiące przebiegu, więc będzie to test motocykla używanego. Także oprócz takich wrażeń z jazdy i powiedzenia nam, co się nam w tym motocyklu podoba, co nam się w nim nie podoba, opowiem Wam także co nieco o jego eksploatacji, to znaczy jak wygląda kwestia jego przeglądów, ile one kosztują i czy coś w tym motocyklu może się w międzyczasie zepsuło. Jest to odchodzący już model, ponieważ w tym roku zastępuje go nowy Tracer 9, którego przetestujemy dla Was już niebawem. Niemniej jednak myślę, że jest to fajny czas dla tego sprzętu, ponieważ jeśli ktoś szuka motocykla nowego, one nadal są dostępne jako nowe w wielu salonach i z uwagi na to, że model już odchodzi, będziemy go mogli kupić w jeszcze lepszych pieniądzach. Jeśli natomiast ktoś szuka motocykla używanego, ten motocykl także wydaje się ciekawą opcją, ponieważ na portalach ogłoszeniowych jest wiele motocykli, które pochodzą z polskich salonów, mają pewny przebieg, pewną historię serwisową, więc bez większego kłopotu będziemy w stanie znaleźć egzemplarz, który jeszcze wiele lat nam posłuży. Tracer 900 to taki sportowy turystyk od Yamahy, w czystej linii następca znanego i lubianego modelu Fazer. Przed inżynierami Yamahy stało dość trudne wyzwanie, ponieważ musieli zastąpić tak lubiany i niezawodny motocykl. Myślę, że po tych kilku latach można stwierdzić, że w Tracerze 900 udało się to im, ponieważ jak widać chociażby po rankingach sprzedaży, Tracer 900 to najlepiej sprzedający się motocykl w tym segmencie takich średniej klasy sportowych turystyków, a także jeden z najlepiej sprzedających się motocykli z całej gamy Yamahy.
Wielką zaletą Tracera 900 jest jego silnik. To dokładnie ten sam motor, który napędza Yamaha MT-09. Tutaj z uwagi na nieco wyższą masę tego motocykla jest on taki mniej nerwisty i mniej żywiołowy. Niemniej jednak żaden użytkownik, który jeździ na tym sprzęcie, nie powinien narzekać na słabą dynamikę. Z niecałych 900 cm3 pojemności generuje on 115 koni mechanicznych i 87,5 Nm. Na papierze te wyniki nie wyglądają jakoś nadzwyczajnie, gdy jednak wsiądziemy na ten sprzęt i trochę na nim pojeździmy, mamy wrażenie obcowania z nieco szybszym i nieco mocniejszym motocyklem, niż wynikałoby to z takich suchych danych technicznych. Porównując do motocykla z podobnego segmentu, lecz z nieco wyższej półki i technologicznej, mocowej i cenowej przede wszystkim, czyli do BMW S1000XR, ponieważ na tym poprzednim modelu S1000XR miałem okazję troszkę pojeździć. Jeśli chodzi o takie doznania z takiej sportowej, z takiej dynamicznej jazdy, Tracer 900 wcale nie odstaje od tamtego motocykla, mimo że tam jest prawie 170 koni, dużo więcej momentu obrotowego i dużo upakowanej takiej nowoczesnej technologii. Biorąc pod uwagę, że Tracer 900 kosztuje połowę tego, co BMW S1000XR, wydaje się to jego wielką zaletą. Jeśli chodzi o komfort tego motocykla, patrząc na niego jak na motocykl turystyczny, powiedziałbym, że jest dość przeciętnie. Mamy tutaj twardą kanapę, dość sztywno jak na turystyka ustawione zawieszenie, a także taką pozycję, mimo że wyprostowana i taka delikatnie tylko wymuszona do przodu, mamy tutaj dość mocny kąt ugięcia kolan i nawet przy moim 1,76 m wzrostu, przy wyższym położeniu kanapy, te nogi są dość mocno ugięte. W efekcie nie jesteśmy w stanie na tym motocyklu w sposób taki wygodny i komfortowy przejechać od tankowania do tankowania. Myślę, że 150-200 km to jest maks, co możemy zrobić w taki wygodny sposób za jednym zamachem. Jeśli chodzi o wady tego motocykla, wymieniłbym tutaj z pewnością dość przeciętną osłonę przed wiatrem, a także taką małą stabilność przy dużych prędkościach. Nasz egzemplarz to motocykl po liftingu, który miał miejsce w roku 2018. Tracer 900 przedliftingowe miały duży kłopot z tak zwanym wężykowaniem. W modelach po lifcie został wydłużony m.in. tylny wahacz, który miał poprawić stabilność tego motocykla. Niemniej jednak tylko trochę poprawiło to sytuację. Przy prędkościach około 180-190 na godzinę ten motocykl nadal ma tendencję do takiej niestabilnej jazdy i nie prowadzi się zbyt pewnie. Do wad, co może zdziwić wiele osób, zaliczyłbym także oświetlenie. Mamy tutaj przednią lampę wykonaną całkowicie w technologii LED, po której moglibyśmy się spodziewać wiele. Niemniej jednak mimo takiej fajnej i wyraźnej odciętej linii światła, ta moc, to natężenie światła jest dość przeciętne i w efekcie wiele motocykli posiadających zwykły halogen w soczewce świeci dużo, dużo lepiej niż ta LEDowa lampa tutaj w Tracerze 900.
Elektronika, jaką mamy dostępną na pokładzie, to dwa stopnie kontroli trakcji, trzeci stopień to możliwość jej całkowitego odłączenia, a także, jak to nazywa Yamaha, mapy zapłonu. Jest to w efekcie takie ustawienie czułości manetki gazu. Nie jest to oczywiście tak zaawansowana elektronika jak w topowych modelach BMW czy Ducati, niemniej jednak w taki podstawowy sposób pozwala nam skonfigurować motocykl pod własne potrzeby.
Wyświetlacz, jaki mamy na pokładzie, nie jest to kolorowe TFT, niemniej jednak jest on duży i czytelny. Oprócz tego głównego wyświetlacza, na którym pokazuje nam prędkość, obroty i wbity bieg, mamy także mniejszy wyświetlacz pomocniczy, na który w prosty sposób możemy wyświetlić sobie wszystkie wskazania komputera pokładowego.
Jeśli chodzi o eksploatację, to tak jak powiedziałem wcześniej, motocykl ma 22 tysiące przebiegu. Yamaha przewiduje przeglądy co 10 tysięcy kilometrów, przy czym pierwszy przegląd jest już po 1000. Jak łatwo sobie policzyć, przeglądy były 3, każdy z nich kosztował między 700 a 1000 zł. Przez ten czas kompletnie nic w tym motocyklu się nie zepsuło, nie było żadnej awarii. Jedyną rzeczą eksploatacyjną, jaką trzeba było wymienić, to łańcuch. Łańcuchy w Tracerze 900 były wymieniane na takiej akcji serwisowej, natomiast nasz egzemplarz na to się nie załapał, ponieważ potrzeba wymiany łańcucha była zgłoszona dopiero przy około 17 tysiącach kilometrów. Niemniej jednak serwis wyszedł z fajną inicjatywą i zaproponował rabat na części i na wymianę łańcucha.
Na samym początku wspomniałem, że Tracer 900 to taki motocykl dla przeciętnego motocyklowego Kowalskiego. Nie miałem na myśli tutaj nic złego, bo sam siebie osobiście też uważam za takiego motocyklowego Kowalskiego. Chodziło mi po prostu o to, że jest to motocykl bardzo uniwersalny i gdy słyszy się o czymś, że coś jest uniwersalne i może nam posłużyć do wszystkiego, zwykle w pierwszym momencie zniechęcamy się. Natomiast w przypadku tego motocykla, jeśli możemy sobie pozwolić tylko i wyłącznie na jeden motocykl w garażu, może być on naprawdę ciekawą opcją. Pozwoli on nam na taką weekendową, niezbyt długą turystykę. Chcemy wyskoczyć gdzieś, pojeździć z kumplami, którzy jeżdżą na motocyklach sportowych i zażyć nieco więcej takich sportowych emocji z jazdy. On także pozwoli dotrzymać im tempa. Jeśli natomiast traktujemy motocykl typowo użytkowo i służy nam on jedynie do codziennych dojazdów do pracy, Tracer 900 także nie najgorzej sprawdzi się w tym aspekcie. Jeśli więc nie wiemy do końca jeszcze, jaki typ motocykla najbardziej nam odpowiada i jeszcze szukamy takiego swojego motocyklowego kierunku, motocykle takie jak Tracer 900 mogą się okazać dla nas bardzo fajnym wyborem. A co Wy sądzicie o motocyklach takich jak Tracer 900? Uważacie, że ta uniwersalność jest ich wielką zaletą, czy jesteście raczej zdania, że motocykl powinien być wyspecjalizowaną maszyną, która dobrze odnajduje się w swojej dziedzinie? Dajcie znać w komentarzach.